Prawie 2 lata temu. Mianowicie będąc na konferencji Dystryktu 59 w Barcelonie, padło pytanie, gdzie kolejna konferencja europejska? Wymknęło mi się z ust Polska Kraków. Udało się. Nie w Krakowie, z różnych względów, ale udało się zorganizować coś nadzwyczajnego. Ale to nic, chciałem powiedzieć pewną historię. Mianowicie podczas przerwy w tej konferencji podszedł do mnie starszy pan, Peter Kenton. Człowiek, Adrian, 90-letni?
Prawie.
Prawie. Moim zdaniem najstarszy Toastmaster w Europie.
Kontynentalny.
Kontynentalny. Szturchnął mnie łokciem i powiedział, przyjadę, przyjadę. Wyobraźcie sobie, jakie było moje zdziwienie, kiedy zobaczyłem Petera nie tak dawno, kilka tygodni temu w Poznaniu. Jak obiecałem, jestem. Tak było. Serce się raduje, że coś takiego jak Toastmasters tak dynamicznie rozwija się w Polsce, że jest nas tak wielu, że udaje nam się robić coraz więcej wspólnie. Postanowiłem, aby moją osobistą misją na najbliższy rok i w tej funkcji, którą mam zaszczyt pełnić dla organizacji, było to, aby polepszyć i poprawić, umożliwić komunikację między nami, osobami w klubach oraz między klubami. Chciałbym, aby współpraca nie tylko na poziomie kluby, osoby, rejony, a centrala była dobra, ale również między nami, abyśmy coraz więcej robili sami. Tak naprawdę jesteśmy bardzo doświadczoną już organizacją w Polsce. Działa to kilka lat, a po raz pierwszy od kilku dni właściwie, od 1 lipca tego roku jesteśmy samodzielni. Jesteśmy obszarem M. Zostaliśmy wyłączeni z czegoś większego, z czegoś, co obejmowało do tej pory Polskę i Niemcy, czyli z obszaru C. Powstał nowy M, którym jesteśmy my jako Polska. Bardzo się z tego tytułu cieszę. I abyśmy zaczęli z duchem Toastmasterów, abyśmy zaczęli z energią, chciałbym poprosić Hadriana, który jest obecnym tutaj oficerem Dystryktu 59, czyli reprezentuje nas jako Polak na poziomie europejskim. To też jest nasz sukces jako organizacji, że mamy wreszcie osobę tak wysoko w strukturach Toastmasters. Chciałbym poprosić, aby odczytał misję Toastmasters. Hadrian, zapraszam.
Kochani, przed chwilą dla prezydentów, wiceprezydentów spraw edukacji odczytaliśmy misję Toastmasters International oraz cele dystryktu. Cele, przepraszam, okręgu, po to, żeby wiedzieć, nad czym możemy debatować, czym się zajmujemy. Dla Was odczytam misję Toastmasters International, którą zawsze odczytujemy przed każdą konferencją dystryktu. Przed nią także odczytujemy misję dystryktu, ale to nie jest tutaj właściwa grupa docelowa, a także wizję i wartości, którymi się posługujemy. Ponieważ tekst jest wyłącznie w języku angielskim, nie istnieje tłumaczenie na żaden język i nie może być, dlatego że mogły być jakieś niespójności. Odczytam ją w oryginale. Nie jest taka długa. Mission. Toastmasters International is the leading movement devoted to making effective oral communication a worldwide reality. Through its members clubs, Toastmasters International helps men and women learn the art of speaking, listening, and thinking, vital skills that promote self-actualization, enhance leadership potential, foster human understanding, and contribute to the betterment of mankind. It is basic to this mission that Toastmasters International continually expand its worldwide network of member clubs, thereby offering ever greater number of people the opportunity to benefit from its programs. The vision: Toastmasters International empowers people to achieve their full potential and realize their dreams. Through our member clubs, people throughout the world can improve their communication and leadership skills and find the courage to change. Values. Toastmasters International core values are integrity, dedication to excellence, service to the member, and respect for the individual. These are values worthy of a great organization, and we believe should incorporate them as anchor points in every decision we make. Our core values provide us with a means of not only guiding, but also evaluating our operations, our planning, and our vision for the future. I w ten sposób definiujemy się jako organizacja na całym świecie z ponad 13 tysiącami klubów. Arku?
Dziękuję, Hadrianie. Tak jak wspomniałem, ten rok jest szczególny dla rozwoju Toastmasters w Polsce, bo bardzo wiele się dzieje. Od kilku dni jesteśmy samodzielni, ale zanim byliśmy samodzielni, byliśmy w związku, powiedziałbym, partnerskim. W związku partnerskim z klubami w Niemczech. I klubami w Niemczech oraz w Polsce opiekował się mój poprzednik, Harald Frankenberger.
Sprawa jest łatwa, bo Harald mówi po polsku.
Tylko trochę. Dzień dobry, Toastmasters. I will go on in English. As Arek mentioned, we now have two divisions. That was your work last year. Thank you for this work. We started with 22 clubs in 6 areas. Now we have in our division, in our two divisions, we ended in Division C with 30 clubs. That means we founded 8 new clubs last year. That's a great work. Thank you all for your work last year. It was a great pleasure for me to serve as division governor the part of Poland and the part of East Germany. Now are the two new divisions, Division C new and Division M new. But I not only served alone, there were a lot of more people who served, the area governors. And I like to mention and thank Malgosia Sibor, please stand up. Area C1, Area C2, Stary Saleh, it was a German area in Germany. Area C3 is Alexander Schur here. Give him a big hand. Area C4, Franek Schich. Give him a big hand. Area C5, it's a German-speaking area in East Germany. Jürgen Hall, he isn't in here today. And Area C6, we had 2 because Maciej Dolinski has to leave out of business reasons and other reasons. He served the first half and Jerzy Cienkowski jumped in, give him as well a big hand. He served the second half of the time. Thank you very, very much. You all did a great job. 5 clubs founded here in Poland, 5 new clubs and 3 in East Germany. The objective we got from Toastmasters is to found for each, you can sit down if you like, to found <laughs> in each area one club. That means we founded more than one club for each area.
Thanks a lot for your work. I like to work with you, and I hope that you in the next year will go on, that you not only have one division in Poland, that you will have in the near future 2, 3, 5, and so on. I hand over to Alek. It's his job now to do it, to manage it.
Wszystko zależy od nas. To były osoby, które przez ostatni rok pełniły funkcję, pomagały w rozwoju klubów, ale mamy nowe osoby, które będą to robiły w tym roku. W związku z tym chciałbym przedstawić i poprosić o powstanie nowych gubernatorów rejonów. Jest to Andrzej Podgóreczny, który zastąpi Małgosię Cibor. M1 to jest nowy rejon, był C1, jest M1. Mateusz Musiał. M3, który zastąpi C3, którym opiekował się Aleksander Żur. Aleksander nie ma, ale wiemy, kto to. Witam. Milena Paluchowska. Milena opiekować się będzie obszarem M4, a może i... nie, M4. No. Bo z tym obszarem związane, z tym rejonem, przepraszam, związana jest pewna historia, o której pewnie jeszcze usłyszycie dzisiaj, która zastąpi Franciszka Szycha C4, opiekował się C4. C4 równa się teraz M4. I Jerzy Ziętkowski, a przedtem Maciej Doliński, czyli było to C6. Obecnie tym rejonem opiekował się będzie Andrzej Bernardyn. Andrzej tutaj. To są osoby, które będą pomagały klubom w rozwoju. Ja mam przyjemność w tym roku pełnić funkcję gubernatora obszaru. Okręgu? Obszaru? Co? Okręgu, przepraszam. To dla mnie to jest, wybaczcie, dyslekcja może mi gdzieś przeszkadza w tym wszystkim, zwłaszcza w takich sytuacjach. I będę się starał być tym łącznikiem pomiędzy wami, klubami oraz gubernatorami rejonów, a Toastmasters w Europie. Moi drodzy, bardzo wam dziękuję za przyjazd, dziękuję klubowi za zorganizowanie tej wspaniałej imprezy i zapraszam do dzieła. Ruszamy z wieloma tematami. Dziękuję bardzo. Mateusz, oddaję głos.
Mateusz, Magdalena.
Dzień dobry. Witamy wszystkich kolejny raz dzisiaj na konferencji Instytut Przywództwa Toastmasters, Toastmasters Leadership Institute. Nazywam się Magda Pierzchała i reprezentuję krakowski klub korporacyjny State Street Toastmasters Kraków.
Ja nazywam się Mateusz Musiał, reprezentuję pierwszy krakowski polskojęzyczny klub Toastmasters. Welcome, willkommen, witajcie w Krakowie po raz pierwszy na konferencji Toastmasters Leadership Institute.
Takie konferencje są organizowane dwa razy do roku i są świetną okazją, żeby poznać innych Toastmasterów oraz wymienić doświadczenia między klubami.
Przez najbliższe 2 dni będziemy pracować w grupach, będziemy mieli przyjemność uczestniczenia w warsztatach skoncentrowanych na tym, jak dobrze zarządzać klubem, jak rozwijać się jako mentor, jak dobrze odpowiadać na gorące pytania.
Dzisiaj i jutro wraz z Mateuszem będziemy Was płynnie prowadzić przez agendę, które dostaliście w teczkach. I zgodnie z tym już za chwileczkę zapraszamy na przerwę. Mateusz zajmie się przedstawianiem agendy w tej sali, ja będę w sali obok. W związku z tym za chwileczkę osoby, które będą chciały wziąć udział w prezentacji Jerzego Ziętkowskiego na temat ewaluacji dla zaawansowanych, zapraszamy do sali obok.
A osoby, które z tematem ewaluacji jeszcze się nie spotkały bądź nie są zbytnio wdrożone, prosimy o pozostanie tutaj, gdzie prezentację z ewaluacji dla początkujących będzie miała Silvana.
Dziękuję bardzo.
Oczywiście jeszcze warto dodać, prezentacja Silvany będzie po angielsku, prezentacja Jerzego będzie po polsku. Także bardzo proszę osoby na ewaluacji dla początkujących pozostanie w tej sali. Ewaluacja dla awansowanych zapraszamy do sali obok.